My czujemy wielki niedosyt, przegrywamy ten mecz 1-0. Myślę, że z przebiegu meczu nie zasłużyliśmy na tą przegraną. Jakieś tam sytuacje mieliśmy, mogliśmy strzelić tą bramkę na 1-1, mogliśmy otworzyć ten wynik. Stało się inaczej. Może to będzie jakaś nauczka dla nas. W środę mamy kolejny mecz, będziemy chcieli zgarnąć 3 punkty i jakoś odkupić swoje winy.
Przede wszystkim niedosyt w stosunku do kibiców, których przyjechało naprawdę bardzo wielu. Przede wszystkim niedosyt do samych siebie, bo może takie mecze rzeczywiście uczą troszeczkę pokory, bo jednak przyjeżdżaliśmy tutaj jako lider, natomiast też zdawaliśmy sobie z tego, że JKS gromadząc te punkty też nie jest jakimś tam zespołem z drugiej ręki, prawda? Jest jakaś praca tutaj na pewno pozytywna wykonana, bo te wyniki, które idą za nimi, świadczą o miejscu w tabeli. Natomiast na pewno wielki niedosyt i wielki taki, no, że tak powiem, mleko się rozlało, bo na pewno chcieliśmy tutaj przyjechać i przynajmniej jeżeli czasami meczu się nie uda wygrać, to go trzeba zremisować. Niestety nie udało się i musimy pozbierać myśli i patrzeć następnych meczów i niestety już teraz bez przelewek i z wielką nauczką na przyszłość grać tylko i wyłącznie o zwycięstwo.
Wiedzieliśmy, że Resovia będzie faworytem tego spotkania. Nakreśliliśmy sobie taką taktykę, żeby się cofnąć, żeby grać z kontry. Wychodzi nam to do tej pory bardzo dobrze. Bramek nie tracimy. Tak gramy. Staramy się grać więcej już piłką, ale dzisiaj mówię, taka taktyka była brana i przyniosła to pozytywny skutek. Co mogę powiedzieć? Cieszę się bardzo, bo dawno nie było lidera w trzeciej lidze w tym naszym regionie, tutaj przemyskim. Ten zespół robi postępy. Jeżeli będziemy tak dalej grali i tą naszą grę jeszcze bardziej poprawiali, myślę, że będzie jeszcze lepiej.
Nie, na początek chciałbym podziękować naszym kibicom, którzy nas dopingowali, tak samo przyjezdnych. Nam mecz się bardzo dobrze ułożył, graliśmy z kontry, czekaliśmy na przeciwnika. Przeciwnik nie radził sobie z nami tak bardzo w pozytywnym ataku. I wyszła nam jedna akcja, strzeliliśmy tą bramkę prawie do szatni. Później tym bardziej się cofnęliśmy. No i graliśmy cały czas konsekwentnie z tyłu. Oczywiście Resovia to miała 2-3 sytuacje dołożyć piłkę. Piotrek Cisek bardzo dobrze w tym meczu z 2-3 sytuacje wyłapał. Nam się układało dobrze. No i w końcówce nawet mogliśmy drugą bramkę strzelić, jakby dobrze dograł mi kolega. No i mecz się potoczył, jak się potoczył, wygraliśmy 1-0.